Telefony Nokia z systemem operacyjnym Symbian mają od wielu lat swoich zagorzałych fanów na całym świecie. Użytkownicy takich aparatów cenią sobie łatwą, intuicyjną obsługę i przyjazne aplikacje biznesowe. Nie bez znaczenia jest też możliwość korzystania z usług Ovi, takich jak Ovi Sklep, czyli dostęp do mnóstwa użytecznych programów i gier, czy Ovi Mapy, darmowej nawigacji w telefonie. Dlatego od pewnego czasu wszyscy fani Symbiana z dużym zainteresowaniem czekali na premierę kolejnej jego odsłony. I oto mamy. Najnowszy Symbian trzy Ana. Jednym z pierwszych telefonów wyposażonych w ten system jest Nokia E sześć zero zero. Smartfon posiada wszystko, co niezbędne do szybkiej i komfortowej komunikacji ze światem. Dotykowy ekran i klawiaturę QWERTY. Zainstalowane w telefonie oprogramowanie takie jak Quick Office, Mail for Exchange, F-Secure Anti-Theft for Mobile czy World Traveler daje Ci możliwość wykonywania pracy bez względu na to, gdzie się znajdujesz. A oto najważniejsze aplikacje i funkcjonalności, które umożliwiają wykorzystanie go w pracy. Komfortowy dostęp do internetu przy pomocy H S D P A, H S U P A lub W LAN. Obsługa konta Microsoft Exchange, czyli służbowa poczta w Twoim telefonie. Usługa Ovi Mail, umożliwiająca błyskawiczne odbieranie wiadomości e-mail nawet z dziesięciu kont pocztowych jednocześnie. Przeglądarka dokumentów P D F oraz aplikacja Quick Office, dzięki której możesz odczytywać, edytować i tworzyć dokumenty, arkusze i prezentacje. Odbiornik G P S z usługą sieciową A G P S wraz z bezpłatną nawigacją Ovi Mapy. Obsługa smartfonu Nokia E sześć zero zero jest prosta i intuicyjna. Za pomocą klawisza z domkiem wchodzimy do menu i wracamy do ekranu startowego z dowolnego miejsca w menu, w którym się znaleźliśmy. Sprawdzenie poczty elektronicznej to dosłownie jedno kliknięcie. Wystarczy nacisnąć ten klawisz. Bardzo szybko można też sprawdzić terminy w kalendarzu, a także dodać nowe spotkanie czy zadanie. Jednym kliknięciem uzyskujemy też dostęp do kontaktów. To lepsze rozwiązanie niż stosowane w innych telefonach skróty ekranowe. Z klawiszy funkcyjnych możemy korzystać bez względu na to, w jakim miejscu menu aktualnie się znajdujemy. Na przykład, tworząc dokument, możesz łatwo sprawdzić swoje terminy w kalendarzu.
Ponowne naciśnięcie klawisza kalendarza spowoduje powrót do tworzonego dokumentu. Na dole ekranu widzimy trzy wirtualne klawisze. Opcje, klawisz przełączenia pomiędzy ekranami startowymi i klawisz menu. Wciskając go, uzyskujemy dostęp do menu telefonu. Dotknięcie środkowego klawisza przenosi nas do kolejnego z czterech domyślnie zdefiniowanych pulpitów telefonu. Każdy z nich możemy dostosować do swoich upodobań, dodając lub usuwając z niego skróty do aplikacji, stron internetowych lub widgetów. Do kolejnego ekranu możemy także przenieść się, przesuwając go po prostu palcem. W jego górnej części domyślnie umieszczone są ikony skrótów do szybkiego dostępu do konfiguracji telefonu, albumu zdjęć i plików wideo, aparatu fotograficznego oraz wyszukiwarki. Pod nimi widzimy panel konfiguracji sieci społecznościowych. Na kolejnym ekranie znajdziemy ikony skrótów do odtwarzacza muzycznego. Podczas słuchania muzyki w okienku wyświetlana będzie okładka odtwarzanej płyty i tytułu utworu oraz panel przycisków Start, Pauza i Przewijanie. Na ostatnim z ekranów startowych znajdują się ikony skrótów do programu Microsoft Communicator, czyli korporacyjnego komunikatora, menadżera plików, serwisu YouTube i programu F-Secure Anti-Theft for Mobile. Wróćmy do ekranu startowego. Wciskając klawisz Opcje, uzyskujemy dostęp do sprawdzania otwartych aplikacji, edycji ekranu głównego, zmiany tapety, dodawania nowego ekranu głównego, widgetów w trybie offline i podręcznika użytkownika. Aby dodać element do ekranu, wciskamy Edytuj ekran główny. Dotykamy wolnego pola na ekranie. Wybieramy z listy element, który chcemy dodać, a następnie wciskamy Gotowe. Element został dodany do ekranu startowego. Aby go usunąć, naciskamy i przytrzymujemy kreator W LAN. Uruchomi się edytor ekranu startowego. Dotykamy elementu, który chcemy usunąć, a następnie dotykamy Usuń. Wciskamy Gotowe.
Element został usunięty. Za pomocą tego skrótu możemy dodać nową skrzynkę pocztową. Powyżej znajdują się ikony skrótów do wiadomości S M S, przeglądarki internetowej, internetowego sklepu Ovi, z którego możemy pobierać bezpłatnie lub kupować aplikacje, gry, filmy i muzykę, oraz nawigacji G P S. Dotykowy ekran Nokii E sześć zero zero działa naprawdę intuicyjnie. Dotknięcie zegara powoduje otwarcie ekranu ustawień alarmu. Kliknięcie zakładki z nazwą profilu umożliwia edycję lub zmianę profilu na inny. Dotknięcie wybranego profilu uaktywnia go. Powrót do poprzedniego profilu jest równie prosty. Nokia E sześć zero zero posiada szereg bardzo przemyślanych rozwiązań, takich jak na przykład czujnik zbliżeniowy. Jeżeli podczas rozmowy telefonicznej zbliżymy telefon do twarzy, ekran zostaje zablokowany, co uniemożliwia przypadkowe włączenie aplikacji. Jak to działa? Sprawdźmy. Z prawej strony telefonu znajduje się przełącznik blokady. Przesuwając go, można szybko zablokować i odblokować telefon. Jeżeli przesuniemy i przytrzymamy go przez chwilę, uruchomimy lampę błyskową w trybie latarki. To bardzo praktyczne rozwiązanie, ponieważ charakterystyczny kształt tego przycisku umożliwia znalezienie go nawet w kompletnej ciemności, a włączenie latarki dodatkowo sygnalizowane jest wibracją. Wyżej znajdują się klawisze regulacji głośności, a pomiędzy nimi klawisz uruchamiania funkcji głosowych. Pozwala on wykonywać połączenia i sterować urządzeniem za pomocą głosu. Wciskamy i przytrzymujemy ten przycisk. Uruchomi się samouczek poleceń głosowych. Klikamy Uaktywnij. Kontakty.
Kontakty.
Wróćmy do ekranu startowego. U góry znajduje się klawisz włączania i wyłączania telefonu.
Wciskając go krótko, uzyskujemy dostęp do wyłączenia telefonu, blokowania ekranu i klawiszy, blokowania telefonu, włączania trybu oszczędzania energii i szybkiego przełączania pomiędzy profilami. Wciskając i przytrzymując ten klawisz, wyłączymy telefon. Nokia E sześć zero zero to elegancki smartfon z solidnym biznesowym oprogramowaniem. Wyróżnia go intuicyjna obsługa, zaawansowane aplikacje biurowe i szybki dostęp do internetu. Dodatkowo ekran dotykowy i klawiatura QWERTY umożliwia komfortowe pisanie wiadomości i tworzenie dokumentów. To naprawdę doskonałe narzędzie zarówno do pracy, jak i do rozrywki.